Projekt realizowany, szczególnie skierowany dla osób 60+, ale przede wszystkim w tym projekcie jest najważniejsze jest zdrowa żywność, jak się odżywiać, ale przede wszystkim poprzez żywność, dietę, jak można prowadzić profilaktykę i zwalczać choroby. Przede wszystkim to kardiologiczne choroby czy choroby związane z cukrzycą. To są takie cywilizacyjne choroby, które dotyczą w każdej chwili, mogą każdego dotknąć, ale poprzez zdrowe odżywianie możemy prowadzić wielką profilaktykę i nie trzeba stosować leków.
Wszyscy przeważnie uważają, że jeżeli ktoś już jest stary, już praktycznie jest nieważny i wszyscy o nim zapomnieli. Jak ważny jest emeryt właśnie, jeżeli chodzi tutaj przez perspektywę polskiego rządu?
I poprzez to, że tą profilaktykę prowadzimy, te różne zajęcia warsztatowe, ale to przede wszystkim też jest zintegrowanie się i poznanie się z naszego województwa osoby, które są już w doświadczonym wieku, które każdego nas to czeka. Oni poznają się, o swoich problemach też rozmawiają, że dotyczy to każdego z nas, która może dotknąć różne sytuacje chorobowe, ale to, że pokazuje nam integrację i przede wszystkim, że zdrowy styl życia jest potrzebny w każdym wieku.
Tego typu spotkania jest lepszym przekaźnikiem, jeżeli chodzi o informacje o zdrowie, żywienie, niż internet i inne środki przekazu?
To jest bezpośrednia forma, która namacalnie można się dowiedzieć, można bezpośrednio zadać pytanie dla prowadzącego warsztaty, co można, co nie można, jak należy stosować różnego rodzaju suplementy, nawet czy które są produkty żywieniowe, przede wszystkim te zdrowe żywieniowe. I to jest takie, że to jest jedna z form, ale ona jest bardzo, bardzo taka bezpośrednia, która lepiej dociera dla osób starszych.
Więc trzeba pamiętać, że na starość musimy dbać jednak o to swoje zdrowie, prawda?
To przede wszystkim już my za młodych to powinniśmy wszystkich zachęcać do zdrowego odżywiania, bo jednak w żywności, które spożywamy, trzeba patrzeć, bo jest najwięcej chorób, które wywołują naprawdę, które są choroby, które są cywilizacyjne, które są trudne do opisania, ale przede wszystkim, że to są nowe choroby, które są trudno leczyć.